dziewięćdziesiąt M S J A R O. Panie premierze, pytania będą dwa. Mam nadzieję, że nie będzie to zwykła zbytnia zuchwałość z mojej strony, bo pytania moim zdaniem trudne i być może niewygodne, a właśnie takie musimy sobie zadawać. Pierwsze. Jestem rolnikiem. Moim zdaniem europejski model rolnictwa, model gospodarstw rodzinnych, mimo że mocno subsydiowany, nie jest w stanie obronić się w starciu z potężnym kapitałem holdingów działających na Ukrainie, w Rosji, w Australii, w Ameryce Południowej. Czy ma pan wizję europejskiego, ro-, po-, eu-, polskiego rolnictwa, europejskiego slash polskiego rolnictwa? Rolnictwa, które będzie w stanie wytrzymać tę nierówną konkurencję? Bo to nie tylko kwestia przeregulowania w Unii Europejskiej, ale także dość małego areału naszych gospodarstw rodzinnych w mojej ocenie. A przecież polska wieś, polskie rolnictwo to nie tylko duża gałąź eksportowa naszego kraju, mm, tak, pięćdziesiąt miliardów euro, potwierdzam, oraz gwarant bezpieczeństwa żywnościowego, ale również ostoja naszej tradycji i wartości konserwatywnych, co w mojej ocenie jest jedną z przyczyn mocnego ataku Komisji Europejskiej na naszą grupę zawodową. I pytanie drugie. Czy PiS ma pomysł, drugie, długie są te pytania, ale czytam całe. Czy PiS ma pomysł, jak odzyskać posłuch wśród rolników, szczególnie młodszego pokolenia? Podczas protestu widziałem duże odpływy w stronę Konfederacji, mimo że w sondażach tego nie widać. Sondażownie wrzucają rolników towarowych i socjalnych do jednego koszyka. Jest to grupa zawiedziona ogólnie złą sytuacją w tej branży, wysokimi kosztami produkcji, nowymi regulacjami, nierówną konkurencją. Część winę widzi w pana, pewnie winy powinno być, widzi w pana rządzie. Moim zdaniem w wielu kwestiach niesłusznie, ale jednak taka emocja jest odczuwalna. Rolnicy towarowi stanowią około czterysta tysięcy osób, czyli niemały elektorat. Czy nie czas na nowe otwarcie i zwrócenie się do nich z nowym programem? Mówił o tym minister Ardanowski i ja potwierdzam jego diagnozy. Wyszło długo. Panie premierze, jak pana słucham, to jestem dumny z tego, że jestem Polakiem i jest mi dane uprawiać ten mój skromny kawałek ziemi. Czekam na powrót prawicy aspiracyjnej do władzy i pana na właściwym miejscu premiera Rzeczypospolitej. Adam. Dziękuję bardzo za te uwagi. Spróbuję mm, krótko, ale treściwie skomentować. Wspólna polityka rolna to chyba rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi, pięć lat po powołaniu Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. Ona jest bardzo ważna, bo rzeczywiście, tak jak pan zasugerował w swoim pytaniu, Europie, która jest poszatkowana, trudno jest konkurować z potężnymi farmami w Argentynie, w Brazylii, na preriach amerykańskich, w Australii, czy chociażby bliżej tutaj nas na Ukrainie i w Rosji. To dlatego wspólna Euro- polityka rolna, po to, aby wspierać rolników europejskich, proponuje dotacje, proponuje różnego rodzaju programy przetwórstwa rolnego, wspólnych grup producenckich, aby podnosić konkurencyjność. I ja Dzisiaj, jutro, ale także pojutrze, jak mam nadzieję, kiedyś jeszcze będzie mi dane współkształtować polską politykę gospodarczą, czego pan mi życzy, zdecydowanie chciałbym widzieć poszerzenie tych programów, uczynienie ich bardziej sprawiedliwymi, takimi, które nie tylko wspierają rolnictwo o małych areałach, ale także to rolnictwo wielkotowarowe, o którym pan tutaj pisze, panie Adamie, tak, żeby, żeby było to, to rolnictwo również konkurencyjne względem um, różnych wielkich e, państw, takich właśnie jak Argentyna, Brazylia, Stany Zjednoczone, Australia, Rosja. To jest niezwykle ważne. Ja bardzo ostro przeciwstawiam się takiemu postawieniu sprawy, które doprowadzi do zapaści europejskiego rolnictwa. To dlatego już kilka lat temu budowałem koalicję z Francją, z Belgią, z Irlandią, z innymi państwami przeciwko wówczas wynegocjowanej umowie Mercosur. Dzisiaj ta umowa poszła jeszcze dalej i wzywam polski rząd, żeby również zbudował skuteczną koalicję. Ja kilka dni temu rozmawiałem z panią premier Giorgią Meloni. Pytałem o jej stanowisko wobec tej umowy w takim kształcie, jakie jest stanowisko Włoch. Również powiedziała mi, że stanowisko Włoch wobec tej umowy jest negatywne. Więc niech rządzący w Polsce wezmą się naprawdę do roboty. Zatem utrzymanie tej polityki, rozwinięcie tej polityki, bo byłoby ogromnym błędem, gdyby duże połacie Europy, mnie interesuje w szczególności Polska, pustoszały, były niezamieszkałe. Rolnik, który uprawia swoją ziemię, także ten rolnik, który nie ma tej ziemi tak dużo, jest wielką wartością. Nie można nomen omen zaorać tej części polskiego rolnictwa tylko dlatego, że jest ona niekonkurencyjna względem rolnictwa, nie wiem, południowoamerykańskiego. Umowa Mercosur się tutaj kłania, prawda? Trzeba tak przebudowywać rolnictwo w kierunku właśnie przetwórstwa, w kierunku rolnictwa ekologicznego, ale także przetwórstwa, które, które pokaże, że polskie rolnictwo może być konkurencyjne. Zresztą, co tu dużo mówić, polskie rolnictwo po wejściu dwadzieścia lat temu do Unii Europejskiej pokazało swoją moc. Pokazało, że jest konkurencyjne. I trzeba te procesy zdecydowanie wspierać. Popatrzę jeszcze na drugą część tego pytania. Czy nie czas na nowe otwarcie? czterysta tysięcy. Myślę, że mniej więcej odpowiedziałem na to pytanie. Nie chcę um, za długo, bo jest jeszcze sporo tych pytań. Gdyby miał pan wskazać jedną książkę lub film, który, na, który najlepiej oddają, które najlepiej oddają pana wizję Polski, co by to było i dlaczego?
Byłoby to pewnie Przedwiośnie Stefana Żeromskiego. Bardzo cenię, kocham tego pisarza. Wspaniały, wielki, niedoceniony polski pisarz. Ta piękna metafora mm, szklanych domów, która tam jest ujęta, wcale nie musi być interpretowana prześmiewczo, bo wiem, że niekiedy tak jest interpretowana. Szymon Gajowiec jest też taką kwintesencją człowieka, Polaka, który dąży do czegoś naprawdę wielkiego, do czegoś ważnego. Myślę, że ta książka oddająca bardzo dobrze stan Polski sprzed stu laty, także i dzisiaj jest cały czas bardzo aktualna. Wytycza z jednej strony pewne aleje rozwoju, które widzę, że są, że tak powiem, marzeniem wielu Polaków, ale jednocześnie pokazuje słabości, pokazuje nasze wady, pokazuje nasze deficyty, mankamenty, z którymi musimy się borykać po to, aby, po to, aby rzeczywiście dotrzeć do tego wymarzonego stanu naszej ojczyzny, tej mniejszej i tej większej. A więc tak, byłoby to pewnie Przedwiośnie. Ale jak jeszcze raz dostanę takie pytanie, to spróbuję pomyśleć o jakiejś innej książce również. Choć naprawdę Przedwiośnie jest czymś, to co do-, bardzo dobrze trafia w punkt um, dzisiejszych realiów Rzeczypospolitej. Tutaj pan lub pani o niku Rany, co to jest? Czy ma pan pomysł na promowanie dzietności? Chodzi mi bardziej o wpływ na trendy społeczno-kulturowe niż finansowe i baza opiekuńcze. I baza opiekuńcza. Dziękuję bardzo za tę właśnie perspektywę, bo cały świat przeżywa dzisiaj, czy prawie cały świat przeżywa dzisiaj potężne załamanie demograficzne. Od Korei, która już zeszła do poziomu zero przecinek sześćdziesiąt osiem dziecka na jedną kobietę. Nigdy nie podoba mi się ta miara i to porównanie, ale statystycy taką się posługują. Przez Polskę, która ma też bardzo niski wskaźnik dzietności, około jeden i dwa dziesiąte. Wszystkie inne kraje Europy mają niewiele lepszy albo wręcz gorszy od nas, a więc to e, mała pociecha. Po państwa, które tradycyjnie kojarzą się z wysoką dzietnością, jak Iran czy Turcja, a dzietność tam jest niska, na poziomie około jeden przecinek siedem, jeden przecinek osiem. I jest jeszcze kilka państw w Afryce Środkowej, gdzie ta dzietność przekracza cztery, czyli czy, czy, czy czwórka dzieci na jedną panią, jedną kobietę.
Ale to wszystko i tak, i tak sprowadza nas do wielkiego e, kulturowego wyzwania, jakim jest właśnie e, malejąca liczba dzieci na każdą rodzinę, na każdą panią, na każdą kobietę. Tutaj powinniśmy bardzo mocno zainwestować w promowanie rodziny, we wsparcie rodziny. Nie tylko to materialne, zresztą tutaj pan lub pani zachęcacie mnie do tego, żeby koncentrować się na tych elementach kultury. Co to znaczy? Promowanie filmów, moda na rodzinę, moda na rodzinę z trójką dzieci albo z czwórką. Ja mam czwórkę dzieci, wszystkim mogę powiedzieć, że to jest cudowne doświadczenie. Mam jednocześnie też przekonanie, że ci, którzy już zdecydowali się na, na dwójkę, trójkę, czwórkę dzieci, są naprawdę szczęśliwi z tego powodu. A więc promowanie takich wartości, a nie tego, co widzę, zwłaszcza w jednej z telewizji, która być może w niedługim czasie zmieni właściciela, promowanie wartości takich, które są wartościami antyrodzinnymi, prawda? Czyli to jest taki sabotaż polskiej rodziny, to co tam się odbywa w duchu hedonizmu, konsumpcjonizmu, walki z wartościami chrześcijańskimi, walki z wartościami zresztą ponadczasowymi, humanistycznymi. No niestety takie, taki trend prowadzi do walki z rodziną, a więc też walki z dzietnością. Na tym bym przede, przede wszystkim się skoncentrował w takiej kulturowej walce o wypromowanie wartości rodzinnych. Ostatnio miałem przyjemność wziąć, wziąć udział w bardzo ciekawej konferencji zorganizowanej przez um, byłych ministrów rządu um, Prawa i Sprawiedliwości, panią Jadwigę Emilewicz, pana Leszka Skibę, pana Bartosza Marczaka. I wiem, że to jest coś, to jest kierunek, który tam został zaproponowany, który jest bardzo pozytywny, bardzo dobry. Odpowiedź cywilizacyjna na te wyzwania, z którymi się dzisiaj mierzymy i będziemy się jutro mierzyli również. Ostatnie zdanie w tej kwestii. Jeśli kiedykolwiek zadecydujecie, żebym wrócił do rządu, kierował bądź współkierował nową rządową, to dla mnie będzie to absolutny priorytet numer jeden – demografia. Ktoś o niku Homo Faber et Artifex. Ordoliberalizm a program PiS. Ordoliberalizm jest koncepcją bardzo pozytywną, koncepcją realizowaną głównie w Niemczech, ale nie tylko, w wielu krajach zachodniej Europy. Bardzo mocno czerpaliśmy z tej koncepcji. W sporym stopniu ta koncepcja również bazuje na społecznej nauce Kościoła.
Cały plan odpowiedzialnego rozwoju opierał się o artykuł bodaj dwudziesty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, czyli społeczna gospodarka rynkowa. Tak, gospodarka rynkowa, tak, promocja wolnego rynku, tak, promocja konkurencji i wszystkich zasad wolnego rynku, własności, ale jednocześnie ten społeczny wymiar, który musi być uwzględniony, prawda? Społeczeństwo i gospodarka w jednym. Następne pytanie, Isia Haton, czy Izja Haton. Jak ustrzec nasze dzieci przed edukacją zdrowotną? Co możemy w tej sprawie zrobić jako rodzice, jako obywatele? Niestety, niestety chyba musimy wrócić do znanego z historii Polski okresu, czyli prostowania wiedzy czy pseudowiedzy podawanej w naszych szkołach przez rządzących z czasów okupacji albo z czasów P R L u. Tam wtedy były latające uniwersytety, tajne komplety. Mówię to pół żartem, ale tylko w połowie żartem, a również, a również całkiem serio. Jeśli ta przemożna lewacka propaganda, ta, która mówi o tym, że dziecko może sobie samo zafundować zmianę płci, będzie realizowana tak jak pierwszy zaczął ją realizować Trzaskowski tutaj w Warszawie, jeśli ona dalej będzie realizowana, to my wszyscy, rodzice, którzy mamy dzieci, będziemy musieli potem w domach prostować te wszystkie szaleństwa i lewackie idiotyzmy. Pan Dawid Bartoszek. Poszedłbym w klasyka. Czy wie pan, ile kosztuje bochenek chleba? Doceniam szpilkę. E, oczywiście wiem doskonale, e, doceniam tutaj tę złośliwość. E, ważne jest to, żeby rzeczywiście e, mieć świadomość, e, jak przekłada się cena chleba, ale nie tylko cena chleba, wszystkich innych produktów e, żywnościowych na portfele Polaków. Dzisiaj to jest tak, że dyskonty, ja sobie pozwolę tutaj na drobną uszczypliwość, Lidl i Biedronka mogłyby pozwać obecnie rządzących, ponieważ masło, które było po pięć złotych jeszcze rok temu, dzisiaj jest po dziesięć złotych. Chleb, który był po trzy pięćdziesiąt, po cztery złote, dzisiaj jest po sześć, po sześć, po siedem złotych. A więc te sklepy, które chwaliły się tanimi produktami, dzisiaj nie mogą się już pochwalić tanimi, tanimi produktami, bo dzisiaj ten wzrost, ta drożyzna koalicji rządzącej doprowadziła do tego, że wzrost cen jest na poziomie, uwaga, dwadzieścia pięć procent rok do roku. Taka jest prawdziwa inflacja w waszych koszykach.
Pan Michał Fijałkowski. Południowa część województwa śląskiego jest wykluczona transportowo, bo źle prowadzone, poprzez źle przeprowadzone granice województw. Co w tej kwestii można zrobić i naprawić? Panie Michale, nasza inwestycja, nasza inwestycja S jeden, A jeden, myślę, że znacznie poprawiły komunikację w południowej części województwa śląskiego. Także moje oczko w głowie infrastruktury województwa śląskiego, czyli trasa Beskidzka, aby lepiej połączyć południe Bielsko-Białą, Żywiecczyznę z południem Małopolski, lepiej ją skomunikować następnie przez S siedem z województwem świętokrzyskim, z województwem lubelskim, z województwem podkarpackim przez A cztery. To wszystko jest niezwykle ważną częścią programu infrastrukturalnego i ubolewam nad tym, że obecnie rządzący obcinają finansowanie na program dróg powiatowych, gminnych, ba, cały wielki program inwestycji strategicznych, który, mogę powiedzieć mało skromnie, skonstruowałem z moimi najbliższymi współpracownikami, poszedł do pieca, poszedł do lamusa. To, co ja zostawiłem w budżetach samorządów, jest cały czas realizowane, ale oni kolejnych budżetów już nie zagwarantowali, tylko korzystają z naszych pieniędzy. To jest też mój pomysł, aby południe województwa śląskiego lepiej skomunikować. Przeznaczcie dodatkowe środki, które ja zostawiłem w budżecie, minister finansów zostawił w budżecie na realizację projektów infrastrukturalnych w województwie śląskim. Napoleon T O R I. Z którym ministrem pańskiego rządu pracowało się najlepiej? Może zaskoczę tutaj e, e, pana Napoleona, ale ja nie patrzyłem na moje sympatie i antypatie. Nie patrzyłem na tego, z kim jest mi najbliżej politycznie, bądź tego, który czasami wsadza jakieś małe patyczki w szprychy. Starałem się współpracować z każdym najlepiej jak potrafiłem i nawet z tymi, z którymi nie do końca się rozumiałem politycznie, udało się sporo osiągnąć. I taki mechanizm zarządzania radziłbym wam stosować w waszych doświadczeniach życiowych i zawodowych. Ktoś o niku P L D G siedemdziesiąt dziewięć. Czy inicjatywa Trójmorza mogłaby być alternatywą dla skorumpowanej Unii Europejskiej? Jakie kolejne kroki można poczynić, aby ten projekt mógł się zmaterializować, aby nie był tylko bliżej nieokreślonym tworem? Kochani, to jest tak, że niestety ze smutkiem muszę wam powiedzieć, że obecny rząd prowadzi do zniszczenia tego bardzo ważnego projektu. Trójmorze czy Międzymorze zainicjowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości w roku dwa tysiące piętnastym, szesnastym, zainicjowane również przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, jest dzisiaj odkładane do lamusa.
Muszę tak nieskromnie powiedzieć, że to właśnie trzy osoby. Pan prezydent Andrzej Duda, pani prezes Beata Daszyńska-Muzyczka, prezes B G K i ja doprowadziliśmy do tego, że w ogóle ta bryła została przesunięta chociaż o kilka metrów do przodu. Ale obecny rząd e, nic właściwie w tym względzie nie robi. E, tymczasem ten wymiar północ-południe, państwa bałtyckie, Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia jest niezwykle ważny dla budowy nowych mechanizmów konkurencyjności Europy Środkowej. Pyta pan bądź pani, czy może to zastąpić Unię Europejską? No nie. Pamiętajcie, Polska eksportuje do Unii Europejskiej siedemdziesiąt pięć procent do osiemdziesięciu procent naszych produktów. Większość z nich do Europy Zachodniej. Nic tego nie zastąpi. Jesteśmy częścią Europy, jesteśmy częścią Zachodu, jesteśmy częścią kultury Europy, jesteśmy częścią świata transatlantyckiego. Starajmy się, aby on, ten świat transatlantycki był jak najsilniejszy, a Międzymorze może i powinno być filarem świata transatlantyckiego. I tutaj widzę ogromne szanse dla Polski, ale niestety te szanse dzisiaj są marnowane. Ktoś o niku Rafa myślnik S D jeden N O. Panie Morawiecki, dlaczego zapomniał pan o fabryce samochodów elektrycznych Izera? Nie tylko nie zapomniałem, ale one są, te samochody miały być e, produkowane w ciągu paru lat po e, doprowadzeniu tego projektu, a nie było to łatwe, do takiego stanu, gdzie mieliśmy już naprawdę całkiem dobre zaawansowanie i procesów operacyjnych, i badań środowiskowych, i procesów administracyjnych. Niestety muszę powiedzieć, że to kolejny wielki projekt, który może być zaorany przez obecną koalicję. Bartosz Szewczyk, jaki był cel spotkania z proputinowską, proputinowskimi przystawkami tuż przed napaścią na Ukrainę? Nie wiem, trzeba by dopytać pana Tuska, dlaczego spotkał się ze skrajnie prorosyjskim szefem Jobbiku. Ale rozumiem tutaj również pewną uszczypliwość. Otóż moje spotkania z Viktorem Orbanem, z Marine Le Pen to spotkania, które zawsze prowadziły do tego, aby nakierować politykę węgierską, czy w innym przypadku również politykę partii, którą kierowali nasi partnerzy, nasi sojusznicy z Europy Zachodniej, na właściwe tory. Co to znaczy? Kiedy Viktor Orban próbował blokować sankcje na, nakładane na Rosję, za każdym razem w rozmowie z nim um, odnosiłem w tym sensie sukces, że udawało się tę jego blokadę znosić. Sztuka w dyplomacji, sztuka polityki polega na tym, aby debatować z tymi, z którymi się również nie do końca zgadzamy. A, ale ta odpowiedź byłaby niepełna.
Bo i Marine Le Pen, która jest bardzo sceptyczna wobec Komisji Europejskiej i która bardzo rozsądnie podchodzi do suwerenności państw członkowskich, i Viktor Orban, który bardzo rozsądnie podchodzi do wszystkich tych szaleństw Unii Europejskiej, to są również przywódcy, z którymi musimy rozmawiać, z którymi musimy się liczyć, bo oni mogą być naszymi sojusznikami w osiemdziesięciu procentach spraw, a w dwudziestu procentach możemy się z nimi nie zgadzać, jak w, w kwestii Ukrainy i Rosji z premierem Węgier. I tak właśnie jest, na tym polega skuteczna polityka. Krakowianin z X-a. Co z programem budowy mieszkań po powrocie do władzy, panie premierze? Mamy ten program przygotowywany teraz. Stawiam ogromny nacisk na stronę podażową. To prefabrykaty, to em, przeznaczenie jak największej części gruntów we wszystkich samorządach na plany zagos-, planie zagospodarowania przestrzennego, na budownictwo mieszkaniowe. To również niskie koszty finansowania, czyli mechanizmy znane z Europy Zachodniej, z sektora finansowego, kasy oszczędnościowo-budowlane. To również dokonanie takich zmian w naszej legislacji, aby każdemu opłacało się budować. Samorządy, spółdzielcy, prywatni inwestorzy, metodo, metod, budowa metodą gospodarczą, um, rynek, T B S-y, S I M-y, wszystkie mechanizmy, uwolnienie rynku. I tutaj też warto przypomnieć, że średniorocznie nasi prze-, przeciwnicy polityczni budowali w czasie swoich rządów około sto czterdzieści pięć tysięcy mieszkań. Średniorocznie w czasach naszych rządów budowaliśmy w ostatnich czterech latach ponad dwieście dwadzieścia tysięcy mieszkań. A więc pokazaliśmy, że potrafimy. Kochani, to większość pytań, które tutaj spłynęła, em, przynajmniej do tej pory. Ja, tak jak obiecałem na samym początku, e, bardzo chętnie, em, będę odpowiadał dalej na wasze pytania. Będę dostępny po to, żeby, mm, po prostu z wami rozmawiać, żeby dzielić się moimi opiniami, moimi propozycjami, propozycjami progra-, programowymi. Także i dzisiaj mogłem to zrobić w kluczowych sprawach, tak ważnych dla was, jak i dla mnie, tak ważnych dla wszystkich Polaków, e, żeby Polska po prostu, em, była bezpieczna, była coraz bardziej dostatnia i wierzę, że razem politycznie i gospodarczo poprzez takie dyskusje, poprzez takie debaty będziemy w stanie wypracować nowe rozwiązania i przyczynimy się do tego, że tak właśnie będzie. Czego wam życzę na Boże Narodzenie i także na Nowy Rok.